Swoje opinie na temat nowego rozkładu jazdy można wyrażać za pomocą formularza dostępnego na stronie internetowej Urzędu Marszałkowskiego w Poznaniu. Tam można, podając swoje imię i nazwisko, wyrazić właśnie swoją opinię na temat tego, kiedy najlepiej byłoby, aby kursowały pociągi. To dotyczy pociągów, które są w gestii marszałka, są w gestii samorządu, czyli pociągów regionalnych, tych, z których bardzo często korzystamy, dojeżdżając do pracy, do szkoły. Klikając w odpowiedni link, możemy zaznaczyć, kiedy najczęściej korzystamy z połączeń kolejowych, z jakich stacji oraz w jakich godzinach. Te informacje są potem zbierane, analizowane i użyte właśnie do konstruowania nowego rozkładu jazdy. Ten nowy rozkład jazdy będzie obowiązywać od połowy grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jednak już teraz zbierane są opinie potencjalnych pasażerów. Mają one zostać wzięte pod uwagę właśnie przy konstruowaniu nowego rozkładu jazdy pociągów.